Kochani, nie udało się tym razem. Tak zdecydowali obywatele Polski wolnej, demokratycznej. Demokracja polega na tym, że werdykty wyborcze nie tylko się uznaje, ale również szanuje. Dlatego gratuluję mojemu konkurentowi w wyborach prezydenckich, panu Andrzejowi Dudzie. Gratuluję wyniku i życzę mu udanej prezydentury. Życzę mu udanej prezydentury, bo dobrze życzę Polsce. Patrzę tutaj, rozglądam się po tej sali i widzę wiele osób, które walczyły o polską wolność, które walczyły o Polskę demokratyczną. To ważna dla nas próba, aby werdykty wyborcze w systemie demokratycznym uznawać i szanować, budując w ten sposób w dalszym ciągu polską demokrację. Pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy chcieli iść razem ze mną drogą zgody i bezpieczeństwa, którzy udzielili mi swojego wsparcia w wyborach. Ale najserdeczniej pragnę podziękować obywatelom polskim, że wzięli udział w głosowaniu, że oddali swój głos na jednego z dwóch kandydatów. Szanuję Państwa wybór. Uznaję ten wybór jako ważną wskazówkę dla siebie i dla nas wszystkich. Dziękując tym, którzy chcieli na mnie zagłosować, dziękuję i organizatorom, dziękuję i uczestnikom akcji wyborczej, dziękuję przede wszystkim tym, którzy głosowali, ale najserdeczniej dziękuję całemu wielkiemu, pospolitemu ruszeniu na rzecz polskiej wolności. Te czterdzieści siedem procent to demokratyczne, pospolite ruszenie w imię obrony naszej wolności.
W imię powstrzymania fali nienawiści i agresji, którą wszyscy niedawno tak głęboko przeżywaliśmy. Tą falę nienawiści i agresji trzeba powstrzymać. To pospolite ruszenie może ją zatrzymać. To pospolite ruszenie jest nadal Polsce demokratycznej potrzebne. Idą następne bitwy, idą następne wyzwania. Musimy być do nich gotowi. Pragnę najserdeczniej podziękować wszystkim uczestnikom tego pospolitego ruszenia, od Polski konserwatywnej po Polskę lewicową. Dziękuję i Platformie Obywatelskiej, Polskiemu Stronnictwu Ludowemu. Dziękuję wszystkim organizacjom, stowarzyszeniom, które zechciały poprzeć moją kandydaturę. Ale najserdeczniej dziękuję wszystkim, którzy uwierzyli, że polska droga przez wolność jest w dalszym ciągu atrakcyjna, aktualna i potrzebna. Dziękuję wszystkim, ale wybaczcie, chciałbym najserdeczniej podziękować i osobom, które bezpośrednio ze mną pracowały i z całego serca podziękować mojej rodzinie. Dziękuję mojej żonie. Dziękuję moim dzieciom. Dziękuję za to, że nie tylko w pięknych i zwycięskich chwilach są ze mną, ale także w chwili próby, w chwili ważnej, bo przecież wszyscy wiemy, że każdą porażkę można zlekceważyć, ale można ją i przeżyć, i przekuć w następne zwycięstwo. Pamiętamy doskonale, że ten, kto nie doznał i nie przeżył porażki, nie wart jest zwycięstwa. My pójdziemy do zwycięstwa. Z nami pójdzie to pospolite ruszenie polskiej demokracji, polskiej wolności, polskiej wiary w to, że szliśmy, idziemy i iść będziemy dalej drogą mądrej polskiej wolności.
Nie takie próby już przeżyliśmy. Nie takie bitwy już stoczyliśmy. Ale dzisiaj rzeczywiście to wielka, trudna próba dla nas wszystkich. Od nas zależy, czy tą porażkę przekujemy w zwycięstwo. Ja tego jestem pewien. Dziękuję bardzo.
Bronisław Komorowski, wielki